Właśnie odprawiamy długo oczekiwany transport na Ukrainę. Dlaczego tak długo oczekiwany? Gdyż na początku miał być to tylko i wyłącznie jeden bus do szpitala z artykułami medycznymi. Potem ten bus to już był większy bus transit, potem transport na 8 palet, potem transport na 12 palet. W konsekwencji jest transport na 33 palety. Jak widzimy, tir z naczepą. I to nie tylko, że 33 palety. Możemy zauważyć, że na te palety jeszcze kładziemy worki, worki z pieluchami, a więc artykuły bardzo, bardzo lekkie, ale wypełniają całą przestrzeń naczepy, tak abyśmy nie zmarnowali żadnej tej przestrzeni transportowej. Chcemy to wszystko wykorzystać. Wiemy, jak bardzo to jest potrzebne. A co wysyłamy? Jak już wspomniałem, artykuły medyczne. One będą przekazane do Winnicy, a więc tutaj w naszym transporcie będą załadowane na samym końcu. I do Zaporoża artykuły przede wszystkim spożywcze, koce i śpiwory oraz trochę ciepłych ubrań, ale to już jest taka niewielka, niewielka ilość. A więc artykuły naprawdę pierwszej potrzeby w czasie, kiedy jest zima. Wszystkim darczyńcom za pomoc z całego serca dziękuję za to, że mogliśmy te okruchy z naszego stołu, tak jak to powiedział arcybiskup Mokrzycki, prosił o okruchy z naszego stołu. Ten tir to jest niewiele, to są naprawdę okruchy z naszego stołu. My nie mamy wojny, my nie mamy bomb, nie mamy rakiet, nie mamy śmierci. Dlatego też można powiedzieć w podziękowaniu za pokój, ale także i z pomocą dla Ukraińców przesyłamy ten transport.